Samej koalicji koalicji rządzącej.
Fajny przykład właśnie podali, słuchajcie, to jest tak mniej więcej jak a propos dualizmu prawnego w Polsce,
Dzisiaj ewidentnie tak się zobaczyć, wystarczy zobaczyć, jak się komunikuje premier Tusk, że ma z tego dużą frajdę, z tego, jak teraz trochę się nawzajem mężczyzny widać z konferencji wrzucana piłeczki, które...
że tego dualizmu dzisiaj nie ma. PiS po prostu stwarza takie pozory, że jest po to, żeby ludzi konfliktować. I był fajny właśnie przykład podany, że to jest mniej więcej tak, jak policjant, jak właśnie PiS doszedł do władzy, ukradł złodziejem, tak, bo oni ukradli, wiadomo, wybory.
Teza Kaczyńskiego, że prezes Kaczyński sam kupił i tak dalej, że właśnie głęboko sobie ponownie go zostawił komisjami, jeśli przyjdzie.
Następnie ukradli portfel, czyli nasz skarb państwa, wyjęli z tego trochę kasy, za te kasy kupili mundury policjantów, no i wsadzali tych przebierańców do komisariatu i teraz w komisariacie jest awantura, który co z tym portfelem zrobić.
Widać, że koalicja generuje te siły na wybory samorządowe, chce je wygrać, na wybory europejskie też chce je wygrać. Za pół roku PiS taką wizją własny elektorat takimi komunikatami, no, może być przegrany katalog wyborczy, przegrane wybory.
I teraz pisowscy przebierańcy mówią, że no nie, my nie ukradliśmy tego portfela, on jest zgodny z prawem,
I Michał, przepraszam, ale słyszałeś Morawieckiego jeszcze tak?
a Platforma, czyli ci prawdziwi policjanci mówią, nie, nie, kochani, ukradliście, idziecie do więzienia.
Wrócimy do władzy szybciej, niż się komukolwiek wydaje.
Że po prostu w Polsce nie ma dualizmu prawnego. Są złodzieje pisowscy, przebierańcy, ci tak zwani neosędziowie, no i są normalni politycy, którzy tak jak Tusk śledzą prawo i podążają, są w prawie.
Inaczej, słuchajcie, czas istnieje, tak? Lat, kiedy 4 lata, kiedy się rządzi, inaczej
I wszystko to, co mówią, po prostu jest zgodne z prawem.
Ja nie mam pojęcia, o co chodzi prezesowi.
A wszystko tamci, co oni mówią, jest po prostu niezgodne z prawem.
Tak,
To jest jedna wielka, więc nikt tu nie łamie prawa, każdy po prostu jest zgodny z prawem, co jest w Platformie.
To właśnie na samym